A w dzisiejszym odcinku rozdaję, uwaga, Lua Executora na siedem dni, czyli dokładniej Red Engine'a plus menu Fallout. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? Po pierwsze, zostawić suba i mieć suby włączone na publiczne, pamiętajcie, suby na publiczne. Po drugie, zostawić komentarz gotowe i swój nick Discord, musi być gotowe. Po trzecie, zostawić łapkę. Po czwarte, wejść na dwa Discordy w opisie. Pierwszy Discord jest to mój Discord, który założyłem, a drugi Discord jest to Discord Classic R P. Co to jest Classic R P, zapytacie? A więc tak. Classic R P jest to serwer roleplay, który za niedługo startuje. Będzie to serwer jak za starych dobrych czasów fivem, bez bojówkarzy i nie będzie to typowe Cops and Robbers. Posiada sztab zaawansowanych deweloperów i zaawansowaną administrację. Ma także rekrutację do frakcji, też ma mi pomocne i przede wszystkim ogarnięte community. Już dziś wejdźcie na Classic R P, zapraszam, link w opisie. A my już przechodzimy do odcinka. Przerwę wam na chwilę oglądanie i szybko wylosujemy zwycięzcę konkursu z tamtego odcinka. Tutaj macie dowód, że go nie oskamowałem i faktycznie mu to rozdałem. Siema widzowie, to kolejny odcinek trollowania fivem, a tutaj jest lista trzech ostatnich subskrybujących. Jeśli chcecie się na niej zabić, zostaw subika i łapkę w górę. Ała, jakie dopały, kurwa, ała, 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 co mnie boli.
Ale co ty powiedziałeś, jaki R D M, co ty kurwa?
Ale co, co ty
Jaki R D M?
Nie wiesz, z kim masz do czynienia teraz właśnie.
kurwo, ała, ała, jebać bojówkarzy.
Co jak?
Ała, jebać bojówkarzy.
To czekaj, to ci dam do, do kieszonki bilecik, czekajcie. Na ile mu tego dać?
Nie, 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 nie dawaj mu, nie dawaj mu, przepraszam, ja przepraszam.
Nie no.
Co? Nie, nie, nie.
Naprawdę przepraszam.
Nie ma kurwa. Tepaj stąd, zanim ci I D sprawdzę.
Pierdalaj.
A nie, nie chodzi o...
A jesteś? Jesteś na moich ramionach, ty?
Jestem, jestem, jestem.
Przypał.
<laughs> Wiadomo, że przy tym, przy rudym z R D M Scott nie mówimy R D M Scott.
<laughs> Jedziemy na komendę. Znaczy lecimy, znaczy się.
Kto chce gnata? Ja chcę gnata.
Kto chce gnata? Ty chcesz gnata?
Ja chcę. No, ja.
Nie mam.
Czemu nie masz? No daj, no nie bądź zła.
Ej, stój, kurwo. Słyszysz?
Co?
Czekaj, a to nie ty. Gdzie on jest? Mordo, ej, łysy. Kurwa.
Ty.
O, o i połysłem.
Ty, a ty kurwa po schodach wchodzisz? Cwelu jebany ty.
Ej, nie bij mnie!
Lepiej na ryj dostajesz. Kurwa gruby mi bije.
Bomba na banie, kończymy balet.
Spierdalam.
Ała.
Spierdalaj, ała, gruby.
Leżysz to leż, leżysz to leż.
Ała, nie, nie bij. Ała.
No aha, kurwa, za co? Ja pierdolę, kolejny ban. Nie da się nic grać tutaj. Siema łysy, mam do ciebie pytanko, sprawę. Słyszysz, sprawa jest. Ja tutaj marshmallow artystą jestem, nie?
No i ogólnie mam taką sprawę. Bo ty czarny jesteś, nie? To ja sprawę mam. Bo jak ty czarny jesteś, to chyba oddychać nie możesz, nie? To jak czarny jesteś i oddychać nie możesz, no to wiesz. Przypał trochę, że może od jednak oddychasz, co? Trzeba to zmienić. Już nie oddychasz. Nie ma za co.
Ej, ale ja byłem w połowie czarny, stary. Ja dopiero byłem w trakcie, kurwa, farbowania, cwelu.
Aha, nie, no jesteś czarny. Aha, <laughs> aha, to sorry w takim razie.
Co ty robisz?
To sorry, biorę cię na szpital.
No jaki cwel. <laughs> No dobra.
Aha, o, ten czarny też, to też nie musisz, nie możesz oddychać.
Będę się Będę się kraftował, kurwa, po drodze.
Na strażaka cię biorę, jaki?
Ej, chłopaki.
Weź. Wsta- ej, weź, zaakceptuj, dzięki.
Weź ten.
A ty nie jesteś czarny, to ty możesz oddychać.
Jaka fajna. Daj mi jakąś. Słuchaj mnie, mordo, mordo.
No.
Daj mi jakąś fajną gierkę, w którą można pograć w parę osób.
Gierkę?
No.
Marshmello!
No co tam?
Spierdalaj.
Chcesz koncert?
Mam pytanie, Marshmello.
No co tam?
Bo ja wiem, że ty taki ten, diabełek, da, dasz mi
Nie możesz mu zrobić loda.
Tak, dam ci.
klamę?
Masz.
No to
O kurwa, dałem tobie.
Dzięki.
No dobra, i tak mam tylko jedenaście ammo, dam ci drugą.
No i
poproszę.
Chodź.
Daj mi.
Już ci daję klamę.
chuj. Ej, to nie możesz mi dać rewa.
Już ci daję klamę. O kurwa, sorry! Oj, sorry, ja pierdolę, ja tylko kurwa przejebka.
O,
Dobra, jedziemy na szpital.
ej, czemu mi
Trochę zamieszanie zrobiłem, no ale cóż. Jedziemy. Znasz mnie? Wiesz, kim ja jestem?
Weź ten. Teleport to
Ale wiesz, kim ja jestem?
waypoint.
Dobra, ja wiem. Sprawa jest. Kurwa, bana dostałem, już wiedziałem, jak się do mnie typ tepał. Ja pier... R D M na respie. Permban. Kurwa, się grać nie da na tym serwerze jebanym. Nie da się trollować już. Yo. Yo. Yo.
Co ty robisz?
Yo.
Witaj.
Witaj.
Fajna furka.
Dzięki. Chciałbyś napad może razem zrobić?
Napad? Nie, nie.
Nie?
Nie, nie.
Nie, nie? A nudzi ci się może?
Nie nudzi mi się.
Nie nudzi ci się, a co robisz?
Teraz to taka sobie jeżdżę. Teraz jedę do mechanika.
A, no to weź i zrób mi przysługę, co?
Nie, nie. Dobra, zaraz się odezwę, dobra?
Nie?
Jadę do mechanika.
Ej no.
Sorry, sorry, nie zauważyłem cię tutaj. Siema, siema. Pomóc ci w prawku może?
Nie, już wszystko umiem.
Nie? A kiedy będziesz robić, to ja ci pomogę.
No teraz.
No dobra, to ci życzę powodzenia. Jak już zrobiłeś test teoretyczny, to wiesz, łatwo będzie. Powodzenia ci życzę, ziomeczku, nice ogarniesz.
No dzięki, dzięki.
Dobra. To, cze- to cześć. Dać ci pieniądze może? Masz.
Nie, ja mam.
A no dobra, nie, to nie. Masz, przyda ci się, bo to jest świat pełen gangsterów.
O kurde, no dobra.
Cześć.
Siema.
Twarda psycha, mocne pięści. Wyczekujemy go. Ej, dobra, ten typ prawko zaczął. O kurwa, aż B W dostałem. Może nie zauważy, jak się... Ech. On na pewno nie zda tego. Na pewno nie zda. Auć. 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 O. O kurwa. Mordo, żyjesz? O kurwa, sorry. Mordo, żyjesz?
No.
Żyjesz? Dobrze jest?
Ty, co to miało być? Pod prąd jechałeś?
No, przepraszam, przepraszam, tak wyszło. Dobra, to ja już wiesz co, będę się chyba wycofywać już. Spierdalać będę. Kurwa, przepraszam, nie będę już. Kurwa. Już na pewno nie zda. Ej, kurier, kurier, prezent dla ciebie, bo ja ogólnie wspieram firmę kurierczą, nie? Chodź, to ci dam. Spokojnie, z rękoma w kurze, żebyś się mnie nie bał, nie? Bo ty czarny jesteś, nie? To wiesz, bo na czarnych polują policjanci, no.
No i co? I mnie poginiesz zaraz, nie?
To, a, a jeden czarny to nie tego, nie umie oddychać, to ty też nie umiesz. Do widzenia. I can't breathe! George Floyd!
Yeah. Grzesiek. Floryda. Okej. Grzesiek. Okej. Nie mogę oddychać, jak Grzesiek Floryda, jak Grzegorz Floryda. Nie mogę oddychać, nie, nie mogę oddychać, jak Grzesiek Floryda, jak Grzegorz Floryda. Nie mogę oddychać, nie mogę oddychać.
Ucieczka. Szybka wycofka z miejsca zdarzenia. Uwaga, osta- bo na ostatni tech. O nie, nie to.
Bombie ten serwer. Wszyscy wybuchają. Zobaczmy sobie. Ej, coś nie działa. Trzeba coś innego użyć. Już!
Grzesiek Floryda. Okej. Grzesiek. Okej. Nie mogę oddychać, jak Grzesiek Floryda, jak Grzegorz Floryda. Nie mogę oddychać, nie mogę oddychać, jak Grzesiek Floryda, jak Grzegorz Floryda. Nie mogę oddychać.